Dobre CV nie wystarczy, jeżeli nie umiesz mówić o sobie. Proszę mi opowiedzieć coś o sobie. I wtedy zaczyna się 10-minutowy monolog od 2008 roku. Nie rób tego. To pytanie to nie small talk, tylko wstępne pytanie oraz test, czy potrafisz opowiedzieć o sobie syntetycznie i przekazać swoją wartość. Zrób prosty test. Daj sobie 90 sekund i spróbuj opowiedzieć o sobie. Nie jest to łatwe, prawda? A teraz spróbuj sobie zrobić takie zadanie tuż przed rozmową. Odpowiedz sobie na te pytania. Po pierwsze, kim jesteś zawodowo, ale obecnie, a nie od 2008 roku. Po drugie, w czym jesteś najlepszy? Oraz po trzecie, dokąd dążysz i w czym chciałbyś się rozwijać? Bo może to nie CV musisz zmienić, tylko narrację o sobie. I daj znać w komentarzu, jak Ty sobie radzisz z tym pytaniem, jak opowiedzieć o sobie w trakcie rozmowy rekrutacyjnej.